Witam serdecznie, dziś pokażę szybki i prosty przepis na roladę szpinakową z łososiem. Do jej przygotowania potrzebujemy cztery jajka, pół szklanki mleka, niepełną szklankę mąki, około stu gramów, sto pięćdziesiąt gramów szpinaku, może być świeży, ewentualnie mrożony, szczyptę soli, płaską łyżeczkę cukru, dwieście do trzystu gramów łososia wędzonego na zimno, dwa serki typu Philadelphia. Jeśli nie masz, możesz wykorzystać sto pięćdziesiąt gramów serka mascarpone wymieszanego ze stu pięćdziesięcioma gramami serka kanapkowego, szczypiorek oraz koperek, opcjonalnie możesz dołożyć sok cytryny oraz pieprz. W kielichu od blendera umieszczamy szpinak, dodajemy pół szklanki mleka, łyżeczkę cukru, oddzielimy białka od żółtek, tak żeby wszystko się fajnie ubiło. Żółtka umieszczamy w blenderze. Zamykamy i blendujemy przy pomocy blendera kielichowego. Jeśli nie masz, możesz wykorzystać blender ręczny. Dodajemy mąkę, jeszcze raz blendujemy. Mamy pięknie zieloną masę. Białka ubijamy na sztywno z odrobiną soli. Do białek dodajemy masę szpinakową. Wszystko delikatnie mieszamy. Bierzemy teraz blachę od piekarnika. Wykładamy papierem do pieczenia. Piekarnik nagrzewamy do temperatury stu siedemdziesięciu stopni w opcji góra-dół. Na blachę wykładamy jajeczne ciasto. Rozsmarowujemy na prostokąt. Są przepisy, że się dokłada proszek do pieczenia, przy czym ja proponuję zrobić bez. Lepiej byłoby użyć wylewki samopoziomującej. I tak przygotowany biszkopt wstawiamy do piekarnika, tak jak już mówiłem wcześniej, nagrzanego do temperatury stu siedemdziesięciu stopni na dwadzieścia minut, tak żeby nam się ładnie rogi zrumieniły. W międzyczasie posiekamy zioła, ja użyję szczypiorek oraz koperek. Jeśli nie lubisz koperku, możesz wykorzystać pietruszkę. Odrobinę koperku. Ja nie dam dużo, bo nie przepadam.
Ja mam zwykły śmietankowy, ale możesz wykorzystać ziołowy. Po dwudziestu minutach, gdy nam się biszkopt upiecze, wyłączamy piekarnik i uchylamy na dwie trzy minuty i dopiero po tym czasie wyjmujemy biszkopt. Ciasto zdejmujemy i jeszcze ciepłe zwijamy. Niezbyt mocno. Odstawiamy na piętnaście minut. Roladę mamy przestudzoną, rozwijamy i smarujemy serkiem. Możemy serek opruszyć pieprzem, mi gdzieś wcięło ziołowy, także wykorzystam zwykły. Na serek wykładamy łososia. Ja mam grube plastry, także zaczniemy od jednej strony. Zobaczymy, ile wystarczy. Tą końcówkę zostawiamy, zostanie sam serek. Posypujemy ziołami. Teraz już musimy ściśle zwinąć. Owijamy w drugi papier, ewentualnie folię i odstawiamy do lodówki na minimum pół godziny. Jako że nie mam czasu, pokroję wcześniej. W moim przypadku minęło dziesięć minut. Ale tak jak mówiłem, najlepiej odstawić na pół godziny albo nawet na dłużej. Kroimy na paski. Oczywiście dupka dla wykonującego. Smakuje tak samo jak wygląda. Jeśli się przepis spodobał, to się cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.